Witam serdecznie. Dzisiaj mam okazję składać piecyk D pięć W Z Sharan Galaxy Alhambra dwa tysiące rok do dwa tysiące cztery. Znajomy poprosił, żebym taki piecyk złożył. Częściowo z nowych części, częściowo z używanych, sprawnych, także pokrótce temat tu przybliżę. Po raz kolejny zresztą. Wymiennik mam przygotowany, w miarę oczyszczony. Palnik wyczyszczony. W miarę też jest taki w dobrym stanie. Tu chciałbym tylko przypomnieć, żeby nie grzebać w tej, w tej siateczce, która ma tu dziurkę. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Jedynie co możemy poprawić, to tu są dwie, dwa, dwa otwory z tej strony, jeden z tej. Gdyby któryś był zatkany, no to należy go udrożnić i w zasadzie tyle. <clears throat> Dobrze, zatem następuje złożenie. Uszczelka pod palnik, palnik, silnik wentylatora w tym przypadku jest nowy. Sitko jest oryginalne. Tu należy zamieścić, umieścić yy, o-ring uszczelniający. W tym przypadku jest zielony, bo sitko jest w oryginale i takie też występuje. Takiego koloru występuje o-ring w oryginalnym. Komplet śrub.
Tutaj musimy równomiernie z czuciem dokręcić każdą stronę. Czujnik płomienia również nowy. Kluczyk dziewiąteczka. Też z czuciem. Sztyft żarowy zamiast świecy również nowy. Poleci. Można też używane założyć, to nie będzie stanowiło problemu. Akurat tutaj znajomy poprosił mnie, żebym nowy założył. Kontrast siedemnastki, dwunastka, sztyft też z czuciem. ośmiowoltowy jest, przypominam po raz kolejny, ośmiowoltowy, jak i świeca czy sztyft są ośmiowoltowe, więc nie należy ich pod, <clears throat> podpinać pod dwanaście wolt. Zresztą to też nic nie daje, bo tak naprawdę ważny jest amperaż. Jeżeli chodzi o świecę, sztyft żarowy nawet używany, stary używany będzie, będzie jak najbardziej sprawny. Yy, czujniki też pójdą nowe.
Dekiel od wymiennika. Temat już był, także to tylko dla przypomnienia. Może komuś się przyda. Wiele osób samemu podchodzi do naprawy tych urządzeń, także może akurat tutaj jakaś wskazówka będzie cenna, także ewentualnie proszę pytać w komentarzach lub mailowo. Postaram się odpowiedzieć. To ma odwrotnie akurat, wycięciem do góry. O, tu ma też dobrze wskoczyć. Delikatna kontrola z dołu, czy nie ociera. Ale tu akurat jest w tym przypadku nowy, nowy, nowy yy, silnik. Podstawa cała z silnikiem. Także tam luzów nie ma.
Delikatne skręcenie i kontrola. Też czuciem tu akurat to nie jest element jakiś, który jest bardzo szczelny, także tam nie ma żadnego uszczelnienia. I teraz, teraz musimy się wrócić troszkę. Musimy się troszeczkę wrócić. Troszeczkę za szybko by to poszło. Ale to dobrze, przynajmniej będzie powtórka. <laughs> Tu jak najbardziej sitko musi wejść. Ta wersja jest akurat z kołnierzem. Też ono tam wchodzi do pewnego momentu, bo ma taki dystans, rancik na palniku i głębiej nie wejdzie. Ale też, żeby go nie wpychać jakoś wybitnie głęboko. Także delikatna korekta. Nie. O, jest, teraz pasuje. Też w miarę z czuciem. I teraz będą wszystkie tutaj połączenia, ale no co, sterownik jest z dwa tysiące trzeciego roku, końcówka A siedem M trzy osiemset piętnaście zero siedemdziesiąt jeden A. Po drobnej korekcie elektroniki ponownie zalany został yy, zalewą. Problem tkwił tutaj w zimnych lutach tylko pod wtyczką. Także, także yy, Zrobiłem go, przetestowałem, zalałem ponownie. Czasami jeszcze należy zrobić tutaj całą górę od tej strony. Tu jest pamięć i kilka elementów, które należy też przelutować. Zazwyczaj są zimne luty, ale w takich ekstremalnych przypadkach jeszcze inne uszkodzenia. Tutaj mam też taki sterownik dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden sześćdziesiąt trzy, tylko z roku trzynastego. Jest całkowicie inna elektronika, troszeczkę z nim walczę. Yy, inaczej jest zbudowana, inne elementy są. Na dzień dzisiejszy troszeczkę tutaj kłopotu mi sprawia, ale może dojdę do ładu w tym temacie. Póki co na razie go zostawiam na boku. I tak, montaż, montaż przewodów. Yy, od czujnika, od czujników są już zamontowane, więc yy, zacznę od czujnika płomienia. Dobrze, jak jest słychać, że klika, jak wchodzi, także muszę zaślepić brakujące pola, żeby woda się nie dostała do sterownika. Dobrze, czujnik płomienia poszedł. A teraz może wentylator. Fajnie, bo to jest wszystko tutaj akurat od strony silnika jest nowy silnik, sztyft, czujnik, wspornik, wiadomo, sitko, uszczelki, sterownik po naprawie, także aż miło składać taki piecyk. O, takie kliknięcie, żeby było słychać, to wtedy mamy pewność, że wszystko się zazębiło, weszło w swoje miejsce.
I został jeszcze sztyft. Ja tak troszeczkę zalecam, żeby te sztyfty zakładać zamiast tych świec. Niestety są takie nędzne podróby za czterdzieści sześćdziesiąt złotych, które nie są w stanie odpalić pieca. Ewentualnie to B R U takie z drugiego montażu. To jeszcze wytrzyma rok, dwa. Sztyft raczej nie powinien się tutaj spalić. Pierwszy montaż to są świece z y, tłoczonymi napisami. Wiadomo, świeca, która ma dwadzieścia lat, też nie ma co się spodziewać jakichś cudów, że to będzie funkcjonowało. Ona się może ładnie <laughs> pod dwanaście woltów rozżarzać, wszystko będzie elegancko, ale niestety nie, nie będzie w stanie pieca rozpalić, mimo że jest elektrycznie sprawna, ale, ale tych amper troszeczkę tam będzie za dużo brać. Tu jest świeca, mm, drugi montaż, że tak powiem, zamiennik, też B R U. Ona ma troszeczkę inne tutaj napisy, bardzo podobne do, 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 do oryginału tego pierwszego. Też jest B R U, ale niestety nie wytrzymuje tyle, co ten, ten pierwszy montaż. Niestety to już nie jest to samo. Dlatego czasami lepiej parę złotych dołożyć, kupić ten sztyft, nawet używany, i będzie to wszystko funkcjonować. Dobrze, zakładamy sterownik. Najlepiej kontrolować sobie przy wkładaniu wtyczki w gniazdo, czy któryś z przewodów nie, nie wyskoczy, nie podniesie się, ale akurat tutaj i, i, i wtyczka jest nowa i, i pewne elementy przewodów są nowe. No praktycznie wszystkie w tym przypadku, więc tutaj nie ma takiej Obawy, że to wyskoczy. Tu ładnie siadło. Ten materiał już był odnośnie tego pieca, tego typu pieca z Sharana, ale tak w sumie mam przyjemność składania na nowych częściach <clears throat> niektórych, a mam czas, to coś zawsze mogę tutaj dla Was zrobić. Ważne, żeby tą czwartą śrubę, najdłuższą, dociągnąć, żeby trzy tamte i ta czwarta pozostała ładnie złapała. Płyn, paliwo, wydech i start.
No i pięknie piecyk ruszył. Praktycznie zero dymka. Palnik najlepiej wyczyścić chemicznie. Jakakolwiek chemia do mycia silnika. Zmywacz typu do zacisków raczej nie, nie polecam, bo on nie wyczyści palnika w środku. No, piecyk, piecyk ładnie ruszył. Czasami warto troszeczkę głębiej posiedzieć nad takim piecykiem, zakupić sobie niektóre elementy nowe w jakiejś okazyjnej cenie i, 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 i to wtedy ma sens. I to takie urządzenie na pewno dłużej popracuje bez żadnych problemów. To akurat jest grupa W A G, więc możemy sobie podejrzeć parametry pracy takiego pieca V C D S-em, nawet na stole, także jeżeli ktoś chce sobie naprawić we własnym zakresie, to i ma V C D S-a, czy waga, polskiego waga, to też może to sobie podłączyć i zrobić diagnozę na stole. Bardzo podobny piec, wręcz taki sam, tylko pewne elementy wewnętrzne są inne. To jest Mercedes, Toyota. Mówię cały czas o piecach analogowych. Cyfrowe zresztą też są bardzo podobne, tylko sterownik różni się budową, no i sterowaniem.
No i sam program. Jeżeli chodzi o, o e, parametry tutaj pracy pieca, no to bloki pomiarowe, grupa pierwsza, zasilanie od lewej, zasilanie, czujnik płomienia jest dwieście dziewięćdziesiąt stopni w tym momencie, płomień na palniku, no i temperatura y, czujników cieczy, wyjście, wejście yy, bardzo zbliżone do siebie, także no czujniki są akurat nowe, więc, więc tutaj nie będzie inaczej. Teraz różnica jest dosłownie stopnia dwóch. Maksymalnie może być piętnaście między nimi stopni. Jeżeli będzie więcej, to następuje blokada, blokada, wyłączenie sterownika i po pięciu yy, takich samych błędach następuje blokada takiego sterownika. Ja myślę, że ten, ten palnik maksymalnie dojdzie do trzystu trzydziestu stopni w granicach temperatury płynu około siedemdziesięciu stopni, będzie miał trzysta trzydzieści nie więcej. Więc, więc palnik jest w miarę, w miarę w porządku, także gdy tutaj byłaby temperatura powyżej czterystu, o trzysta dziewięćdziesiąt, czterysta wzwyż, no to trzeba się zastanowić nad, nad wymianą takiego, takiego palnika już na, na jakiś używany, sprawny, albo jak ktoś dysponuje finansami, no to na nowy. Także chyba na tyle w tym temacie.
Jeżeli będą jakieś pytania odnośnie naprawy, to chętnie podpowiem. Można pisać mailowo. Ewentualnie jak są jakieś poważniejsze usterki, no to podam telefon, podpowiem, jak naprawić, co zrobić. Także życzę udanej, udanej naprawy, udanych napraw. Pozdrawiam i do następnego razu.